Śmieszne. I pytam, czy pokrzywa go nie poparzy.
Mówi się, że
Młody tak!
Zaopatrzyć je w 6 kubusiów w cenie 5 i wysłać na księżyc. Dla oszczędności w tej roli
I co powiesz? Znalazłem dobrą lekturę? Pan Krzyś będzie zadowolony.
To duży błąd, to straszny błąd. Zawsze zakładamy, gdy szybko zasuwamy.
Głodni nie mają wakacji. Wybierz danio. Teraz w Żabce kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku.
Zdążyłem po świeże bułeczki.
Na kolację?
Swoją drogą, nie wiedziałam, że tych dwóch może razem coś zrobić.
No, niestety, gdzie dwóch się kłóci,